Witam serdecznie, Alan Brygman z tej strony. Moi drodzy, część z Was mnie zna, część osób jeszcze nie i dla tych, którzy mnie nie znają, to krótko o sobie. Ja jestem przedsiębiorcą od 9 lat. W tej chwili działam w 3 spółkach. Do tego jestem networkerem i pasjonatem rozwoju osobistego. Temat dzisiejszego nagrania brzmi: sukces to wizja większa od przeszkód. I teraz będę nawiązywał do tego slajdu, który widzicie za mną, który mówi o tym, że Twój sukces to jest Twoja decyzja, Twój cel, Twoje why i konsekwentne działanie. To jest niesamowicie ważne, szczególnie kiedy pojawiają się przeszkody. Bo zgodzicie się ze mną, że zawsze, kiedy podejmujemy duże decyzje, kiedy podejmujemy wielkie działanie, pojawiają się przeszkody. Nawet jeśli to jest życie czy biznes, zawsze pojawiają się jakieś przeszkody. I teraz możemy albo iść dalej mimo wszystko, albo zrezygnować. I teraz musimy pamiętać w tym momencie, przy podjęciu tej decyzji, że jesteśmy odpowiedzialni. Za kogo jesteśmy odpowiedzialni? Po pierwsze, za osoby, które nam zaufały, które wierzą w nasz sukces, które chcą, żebyśmy zrealizowali nasz cel, które wierzą, że wspólnie osiągniemy coś niezwykłego, coś wspaniałego, coś fantastycznego. I dodatkowo jesteśmy odpowiedzialni za osoby, które nas obserwują, które nas obserwują każdego dnia, które nie do końca w nas wierzą, które nie do końca wierzą w te idee, które reprezentujemy, czy w ten cel, do którego dążymy, które czasem czekają tylko, żeby powiedzieć: a nie mówiłem, nie nadajesz się do tego. A nie mówiłem, to ci nie wyjdzie. Prawda, że są takie osoby? I właśnie za nie jesteśmy szczególnie odpowiedzialni. Ponieważ jeśli my będziemy konsekwentnie dążyć do naszego celu, jeśli go zrealizujemy, to my możemy stać się inspiracją dla tych osób, żeby zmieniły coś w swoim życiu, żeby wyszły z tej strefy szarości, w której są zamknięte, z tego swojego więzienia i zaczęły naprawdę żyć. Moi drodzy, i teraz jak już podejmiemy tą rewelacyjną decyzję, czyli idziemy dalej mimo wszystko, to ważna jest wizja. Z czego się składa wizja? Po pierwsze, wizja to jest cel. Musimy mieć cel, musimy wiedzieć, dokąd idziemy, ponieważ jeśli idziemy, tylko idziemy, zdeterminowani idziemy, to możemy przejść obok naszego celu i nawet nie wiemy, że mogliśmy go już osiągnąć. Musimy mieć cel, musimy zawsze wiedzieć, dokąd idziemy. I teraz, jeśli już wiemy, dokąd idziemy, Ważne jest też mieć kolejny cel już przygotowany w zapasie, już całą praktycznie drogę zaplanowaną, że jeśli zrealizujemy już jeden cel, to podstawiamy kolejny cel do realizacji. Jest o wiele prościej. Kolejnym elementem naszej wizji jest nasze why. Potężne dlaczego. Takie potężne prosto z naszego wnętrza. Takie, żeby aż ruszało za serce. To why ma nas motywować każdego dnia do działania. To why ma być na tyle silne, żebyśmy wiedzieli, dlaczego my to robimy. Ja mam kilka why, ale jedno mam niesamowicie mocne, które nakręca mnie każdego dnia. Jak już mamy takie why, czyli wiemy, gdzie idziemy i wiemy, dlaczego tam idziemy, to co jest potrzebne? Działanie i determinacja. To jest niesamowicie ważne, ponieważ jeśli mamy cel, na przykład garnek ze złotem, mamy drogę, po której mamy iść i wiemy, dlaczego tam chcemy dojść, to jeśli nie zrobimy żadnego kroku, to niestety nie dojdziemy do tego garnka. Dlatego niesamowicie ważne jest konsekwentne działanie. Każdego dnia konsekwentne działanie. I do tego ma nas mobilizować to nasze why i nasz cel. Te wszystkie trzy elementy są niesamowicie ważne i one współgrają ze sobą. I teraz jak już to mamy, to mamy potężną wizję, która jest nie do zatrzymania. Nieważne, co ktokolwiek mówi, my idziemy do przodu, aby zrealizować ten cel. I moi drodzy, teraz ważne jest, abyśmy wizualizowali sobie nasz sukces i dziękowali za niego. Dziękowali za niego tak, jak już by się dokonał. Ponieważ teraz jest kolejna ważna, istotna rzecz. Musi się u nas mentalnie dokonać już ten sukces. Jeśli będziemy za niego dziękować, tak jak już by się dokonał, on się naprawdę dokona. Ponieważ potęga przyciągania jest niesamowita i działa, czy tego chcemy, czy nie. A myśli kształtują rzeczywistość. Także absolutnie musimy uważać na to, co myślimy, ponieważ to się będzie realizowało. Zawsze myślmy pozytywnie i zawsze idźmy w stronę tego naszego sukcesu. Dlatego ważna jest wizualizacja w każdym momencie wolnym naszego dnia. Kiedy mamy chwilę, żeby pomyśleć, zwizualizuj sobie swój cel, swój sukces i zwizualizuj sobie również, dziękuj za niego. Dziękuj za to, że już się dokonało. Ponieważ to musi się dokonać u nas w głowie. Musimy przestawić myślenie. Jak mówi Matt Morris odnośnie tego, jeśli chcemy zostać IMD, Matt Morris jest niesamowicie wielkim mówcą, jest niesamowicie wielkim liderem. Co mówi? Zacznij myśleć jak IMD, zacznij działać jak IMD, zacznij mówić każdego dnia: ja jestem IMD, ja jestem liderem.
Po co? Ponieważ nasz umysł musi się przestawić. Musi zacząć myśleć jak lider, jak IMD. Dlatego, że jeśli mówimy ja jestem, to już jest moment dokonany. I nasz umysł to słyszy. I moi drodzy, powrócę na moment jeszcze do odpowiedzialności. Ponieważ tylko my jesteśmy odpowiedzialni za nasze marzenia i tylko my jesteśmy odpowiedzialni za nasz sukces. I teraz, mając taką wielką wizję naszego sukcesu, możemy albo stać w miejscu, czyli praktycznie się cofać, patrzeć, jak realizują inni swoje marzenia, albo możemy podjąć działanie i iść w kierunku tego naszego sukcesu. Cieszyć się tą drogą. To jest też niesamowicie ważne. I na zakończenie takie dwie prawdy. Pierwsza z nich to jest mogę, dam radę, osiągnę sukces. To jest prawda. I druga z nich nie dam rady, nie osiągnę sukcesu. To też jest prawda. I te dwie prawdy zależą od ciebie, którą wybierzesz. Ja już wybrałem. Pozdrawiam serdecznie. Alan Brygman.